Witam serdecznie. Chciałbym opowiedzieć kilka słów na temat roweru, który nabyłem w zeszłym roku bezpośrednio z Czech. Firma nazywa się LOVELEC, a to jest, proszę bardzo, model. Rower posiadam od sierpnia zeszłego roku. Zrobiłem na nim do tej pory 1400 km. Jak na razie nie sprawił mi żadnych, ale to żadnych problemów. Jeździ się na nim według mnie wyśmienicie. Ma 5 trybów wspomagania, z tym, że te tryby są takie, bym powiedział, nie narzucające się. To znaczy, że trzeba trochę się angażować w pracę, jeżeli chcemy mniej się zmęczyć, po prostu zwiększamy sobie stopień wspomagania. Tutaj mamy od 1 aż do 5. Z reguły jeżdżę jedynka, dwójka. Z racji tego, że mieszkam blisko morza, to teren jest taki zróżnicowany, aczkolwiek też są górki. Do tej pory nie było w zasadzie górki, pod którą bym nie podjechał. Właśnie wracam z takiej wycieczki, gdzie zrobiłem dzisiaj około 40 km. 40 km. Będzie trochę trzęsło. Jadę tutaj wzdłuż drogi nad morze. Jest to troszeczkę głośno, aczkolwiek myślę, że coś tam będzie słychać. Dla wszystkich zainteresowanych, którzy myślą o zakupie roweru elektrycznego, na pewno mogę tą markę w 100% polecić. Tak jak wspomniałem wcześniej, zrobiłem już blisko 1400 km. Rower uważam za rewelacyjny. Jest to w zasadzie mój pierwszy elektryk. Mam nadzieję, że będę nim jeździł jeszcze bardzo, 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 bardzo długo. To by było na tyle. Wszystkiego dobrego, miłego weekendu życzę. Pozdrawiam. Cześć. Jeszcze kilka słów o zasięgu, bo o tym nie wspomniałem. Zasięg teoretycznie wynosi 170 km.
Jest to do osiągnięcia pod warunkiem, że będziemy bardzo oszczędnie korzystać ze wspomagania i teren nie będzie bardzo górzysty. Mi osobiście udało się zrobić około 140 km. Moja waga oscyluje w granicach 90 kg przy wzroście 1,88 m. Także te 170 km jest na pewno realne.